Witajcie moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na kanale Italia Moim Okiem. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią, którą dostaliście na Facebooku, opowiem Wam dwa słowa na temat tradycji związanych z narodzinami dziecka we Włoszech. A to przy okazji tego, że e, urodziła się Alice, e, więc wszystko mamy bardzo, bardzo na świeżo. Dodatkowo tytułem wstępu chciałabym bardzo serdecznie podziękować mojemu widzowi Marcelowi, który przygotował specjalnie dla mnie e, tą okładkę, którą widzieliście, e, widzieliście na samym początku filmu. Ja pozwolę sobie ją, e, jej używać w przyszłości i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. To było dla mnie mega zaskoczeniem, że ktoś po prostu poświęcił swój wolny czas na przygotowanie czegoś dla mnie od tak po prostu bezinteresownie. Także jeśli jeszcze raz bardzo serdecznie, Marcel, Ci dziękuję za ten twój poświęcony czas i naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba Twoja praca. Dobra kochani, przechodząc do meritum sprawy, zacznijmy od tego, że we Włoszech, kiedy rodzi się dziecko, pierwszą rzeczą, którą robią rodzice, to um, wybierają um, przedmioty do tego pokoiku dla dziecka. I tutaj pojawia się pierwszy problem, który związany jest trochę z przesądami, które panują we Włoszech. Do mnie dotarła informacja, że nie powinno się kupować rzeczy dla dziecka, zanim to dziecko się urodzi, dlatego że przynosi to podobno pecha. Ja y, kupiłam dużo rzeczy przed urodzinami Alice e, i na razie nie przyniosło to pecha, w związku z tym nie wiem, jak mam traktować ten przesąd, natomiast e, ten, ta informacja dotarła do mnie nie z, od młodej osoby, a raczej od osoby starszej, która prawdopodobnie e, żyje jeszcze z dawnymi czasami, w związku z tym te przesądy może w dawnych czasach były troszeczkę bardziej aktualne. E, nie będę tutaj się zagłębiać w dalsze przesądy. E, powiem Wam jedynie, że faktycznie we Włoszech, tak jak w Polsce, e, królują takie przesądy typu, że jak kobieta ma mm, refluks żołądka, czy jak ma jakieś problemy z żołądkiem, to znaczy, że, jego, że jej dziecko będzie miało dużo włosów. Więc generalnie jakby różne przesądy, ale zostawmy to na może inny odcinek. Wróćmy teraz do tradycji, które związane są z narodzinami dziecka. Rodzice wybierają się do sklepu z rzeczami dla dzieci i przygotowują tam listę urodzin. Lista urodzin to jest po prostu lista rzeczy, które będą takim rodzicom potrzebne. I działa to mniej więcej tak, że osoby, które chcą um, kupić coś lub podarować coś rodzicom, udają się do takiego sklepu, bo wiedzą, który to jest sklep. I tam wpłacają pieniążki na dany prezent lub um, mogą, może to być część na przykład y, tej kwoty, która jest za daną rzecz, lub całość tej kwoty. I w taki sposób rodzice e, oszczędzają jakby w, pewien, w pewnym sensie na e, takich bezużytecznych, em, można powiedzieć, prezentach, które się pojawiają, robiąc właśnie taką listę, listę y, narodzin. Ja takiej listy nie zrobiłam, dlatego że uznałam, e, że to nie jest mi do niczego potrzebne. My wszystkie rzeczy kupiliśmy dużo, dużo wcześniej i wszystko już po prostu mieliśmy w domu, w związku z tym taka lista dla nas w ogóle nie była użyteczna. E, no i prawda jest taka, że faktycznie po narodzinach Alicji e, dostaliśmy bardzo wiele takich rzeczy, które niekoniecznie niekoniecznie można powiedzieć, że się przydadzą, ale to za chwileczkę Wam opowiem na ten temat coś więcej. Więc generalnie lista narodzin to jest taka tradycja. E, chyba że tak jak ja na przykład się opieram tej włoskiej tradycji w pewnych mm, punktach, e, nie zrobiłam takiej listy narodzin. Co dalej? Dalej, e, już kiedyś Wam wspomniałam w którymś e, filmie e, o Włoszech na temat fiocco. Fiocco to jest taki kotylion, taki, e, taki kwiat może być, to jest taka ozdoba, którą wiesza się przed salą w szpitalu. Znaczy jest jakby w szpitalu znajdują się takie pojedyncze sale czy podwójne sale, w których znajduje się mama z dzieckiem i na drzwiach takiej właśnie sali wieszane są takie ozdoby, które nazwane są fiocco. Po co to jest? Dlaczego to się robi? Tego niestety nikt mi nie był w stanie wytłumaczyć. Dlatego ja też nie, ja takiego, takiej ozdoby nie miałam, nie powiesiłam jej na drzwiach. Natomiast robi się to i to jest bardzo, bardzo popularne. Można na tym dużo kasy zbić, robiąc takie, takie ozdoby, tylko one muszą być <laughs> naprawdę wykonane fajnie. E, może Wam wrzucę w tym momencie jakiś przykład takiego, takiej ozdoby, żebyście widzieli, jak to wygląda. Także wrzucam Wam teraz. I dodatkowo, oprócz takiej ozdoby, która znajduje się na drzwiach em, sali, w której leży mama po porodzie, em, można też, znaczy można też, to też jest tradycją, że wiesza się na drzwiach wejściowych do mieszkania lub na drzwiach e, od bramy, czy w jakimś takim miejscu, które jest bardzo dobrze widoczne, na przykład z ulicy, wiesza się taki kotylion w charakterystycznym kolorze niebieskim lub różowym, w zależności od tego, jaka jest płeć dziecka, które przychodzi na świat w danej rodzinie. No i czemu to ma służyć? To ma służyć temu, żeby wszyscy wiedzieli, żeby każdy zdał sobie z tego sprawę, że w danym domu przyszło na świat dziecko. Ja oczywiście też oparłam się tej tradycji, dlatego że dla mnie to jest coś no jakby no niezupełnie do, do, potrzebne. E, ci, którzy wiedzą, że urodziła się Alice, wiedzą o tym, natomiast ci, którzy nie wiedzą o tym, jakby no po co mają wiedzieć, po co mam ich specjalnie informować, po co mam informować całą ulicę o tym, że mi się urodziło dziecko. W związku z tym e, tej tradycji też się oparłam, natomiast jest to bardzo silnie zakorzeniona tradycja e, we Włoszech. Dalej, wracając do prezentów, o których Wam powiedziałam, czyli lista listą, natomiast ja nie zrobiłam żadnej listy i w związku z tym dotarły do mnie różne takie prezenty różniaste. Tutaj przygotowałam Wam jeden z takich prezentów, żeby Wam pokazać absurd tego całego przedsięwzięcia. Absurd moim zdaniem, bo ja generalnie jestem trochę taką osobą, która takich rzeczy nie do końca rozumie. W związku z tym pokażę Wam teraz, zaprezentuję Wam tutaj to, co przygotowane mam. Okej. Więc to jest tort z pieluch, jak widzicie, jest owiązany wstążeczką tutaj.
E, do tego jest tutaj w kopercie bon, e, który dostaliśmy, czyli po prostu, e, ktoś wpłacił pieniążki do tego danego sklepu i my do, mamy do wykorzystania po prostu ten bon w kopercie. Tutaj jak widzicie jest jakaś mega dziwna zabawka, mm, lekko przerażająca moim zdaniem. Dodatkowo tutaj widzicie, że jest śliniaczek i tutaj jest krem, em, balsam, który nie wiem dlaczego jest tutaj napisane chyba po, po hiszpańsku. Dobrze, widzę, że jest napisane, że repara, czyli że naprawia, czyli że, em, prawdopodobnie taki od... No, taki pomagający po prostu na, em, nawilżyć skórę i ją troszeczkę odbudować. Generalnie taki właśnie prezent, taki właśnie <laughs> tort pieluchowy dostaliśmy w prezencie. Tak jak wspomniałam, nie mamy listy, w związku z tym ludzie przychodzą i przynoszą nam różne ciekawe rzeczy, między innymi właśnie taki tort. O. E, także ja go tu już odłożę na bok, żeby nie przeszkadzał. E, <laughs> więc tak. E, co dalej? Mamy, e, fioko za nami. E, ok, następną rzeczą, którą, em, chciałabym Wam powiedzieć, to to, że zanim to dziecko jeszcze się urodzi, e, Włosi bardzo wierzą w to, że na narodziny, na dzień narodzin dziecka ma ogromny wpływ księżyc. To jak ja to usłyszałam, to nie do końca wierzyłam, że oni tak na serio, ale oni tak na serio. Wierzą bowiem w to, że tak jak, em, na przykład z-, sianie czy zbieranie winogron powinno się odbywać w konkretny dzień kalendarzowy, w którym księżyc jest w konkretnej fazie, k-, to ma jakoś tam pomóc, em, w dobrych zbiorach, że to wino ma być dobrej jakości i tak dalej. Tak samo wierzą, że dzieci rodzą się w konkretnych, określonych dniach, em, e, miesiąca, na które to właśnie ma wpływ księżyc. Czyli jeśli księżyc jest w pełni, jeśli księżyc nie jest w pełni. Ma, tłumaczę to w ten sposób, że księżyc ma wpływ na wodę, na oceany, na morza i ma również wpływ na wody płodowe i w związku z tym, e, kiedy ten księżyc jest w odpowiedniej fazie, to więcej dzieci przychodzi na świat. Ja przyznam szczerze, że, ym, nie do końca wierzyłam w to, że tak będzie i że Alice urodzi się w momencie, kiedy ten księżyc będzie w odpowiedniej fazie. I faktycznie było tak, że, e, ona wyprzedziła właściwie ten dzień, który to jest właściwie jeden dzień, można powiedzieć, chociaż niektórzy mówią, że jest to jakiś zakres dni, w którym ten księżyc wchodzi w tą daną fazę i wtedy właśnie jest ten okres, kiedy najwięcej dzieci się rodzi. I ona faktycznie urodziła się w tym okresie, e, gdzie ten księżyc był w tej fazie, ale czy to tak naprawdę można stwierdzić, że, że księżyc ma wpływ na dzień narodzin dziecka, no to nie jestem tego do końca pewna. Natomiast Włosi, tak jak mówię, bardzo w to wierzą, że, e, ma to jakiś w-, magiczny wpływ na to, kiedy to dziecko się urodzi. To. E, dobra. E, co dalej? Na, e, do tego, co chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, A, już wiem. Generalnie, jak już to dziecko się urodzi, jak już to dziecko już jest na świecie, jak już te wszystkie prezenty są powręczane, jak te listy prezentów są już porealizowane, przychodzi czas na to, że jest taka tradycja, że tata dziecka, które się urodziło, wręcza mamie dziecka prezent. Wręcza, wręcza prezent, który zwykle jest biżuterią. I to jest tradycja, która jest też bardzo głęboko zakorzeniona i, i, i jest to dla mnie ciekawe zjawisko, natomiast, ym, i, bo nigdy się wcześniej z tym nie spotkałam, natomiast jest to bardzo ładny, ładny gest, bym powiedziała, że tata wręcza mamie prezent. I co to może być? Może to być, i są tutaj specjalne jakby kolekcje mm, takiej biżuterii, które na przykład y, są w formie y, takiego chłopczyka, dziewczynki i to może być na przykład, nie wiem, wisiorek, to może być na przykład pierścionek, to może być bransoletka na przykład, właśnie z formą tego, tego dziecka. O ile mi się nie mylę, nie chcę tutaj y, niczego y, reklamować, natomiast jest taka właśnie specjalista, jest to konkretna y, marka, y, konkretna firma, która zajmuje się właśnie y, produkcją, coś takiego jak Pandora, czy coś takiego jak y, Swarovski. Y, zajmuje się po prostu y, produkcją takich właśnie, takiej biżuterii właśnie na okazję, kiedy rodzi się dziecko, żeby taki tatuś mógł wręczyć mamusi takiż właśnie prezent. Ale nie jest to tylko powiedziane, że to musi być koniecznie jakiś symbol chłopczyka czy dziewczynki. Może to być na przykład jakiś inny symbol, może to być na przykład kamień, który jest związany ze znakiem zodiaku i który odpowiada dniu narodzin na przykład dziecka. To jest bardzo dużo takich miejsc w internecie, gdzie można sprawdzić, jaki kamień obowiązywał w danym czasie, kiedy dziecko się urodziło. Ja przyznam szczerze, nie sprawdziłam tego i nie wiem, <laughs> jaki kamień obowiązywał, natomiast mm, muszę przyznać, że Enrico stanął na wysokości zadania, jeśli można tak powiedzieć, i całą tradycję zrealizował bardzo w pełni i I, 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 i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona. Dostałam pierścionek, pierścionek bardzo ładny, nie będę go teraz tutaj pokazywać, natomiast wierzcie mi, że jest przepiękny. Nie ma motywu dziewczynki, natomiast ma motyw kamieni i, i, i muszę powiedzieć, że naprawdę się postarał. Także i w ogóle <laughs> jeszcze a propos taka śmieszna historia, kiedy byłam w szpitalu właśnie i czekałam na wypis z tego szpitala, on właśnie przyszedł do tego y, mojego pokoju z tym pierścionkiem, wręczył mi ten prezent. Ja byłam w sali z drugą dziewczyną, byłyśmy razem i jak ja wyciągnęłam ten pierścionek z tego pudełka i oni zobaczyli, że to jest pierścionek, zaczęli bić brawo. I ja tak w pewnym momencie, w pierwszym momencie nie bardzo skumałam, o co chodzi, że oni biją brawo. I później się dopiero zorientowałam, że oni myślą, że ja, że on się oświadczył. <laughs> No wiecie, pierścionek w pudełku i w takiej sytuacji, kiedy, kiedy to dziecko się rodzi, no nie wiem, może oni sobie po prostu myśleli, że on został zmotywowany w ten sposób tego, żeby mi się oświadczyć. Jak ja doszłam do tego, że oni tak myślą, bardzo szybko prostowałam tą informację, powiedziałam, że nie, nie, my już jesteśmy praktycznie trzy lata po ślubie i, i ten pierścionek to nie jest e, absolutnie pierścionek zaręczynowy, jest to pierścionek, e, który e, Enrico chciał mi kupić właśnie z powodu, z uwagi na to, że, e, że urodziła się nasza córka. Dobrze, kochani, to tyle, co miałabym do powiedzenia na tę, na tą chwilę w tej sprawie. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania do mnie, zapraszam do pisania na dole w komentarzach. No i cóż, na tą chwilę to tyle. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Zapraszam do kolejnych odcinków na kanale Italia Moim Okiem. Widzimy się w najbliższym czasie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!